Wszystkie księgi, które przeczytał w życiu, są jedynie marnym odblaskiem i życie tych ludzi jest bezowocne. Jeżeli usypiamy pod film pornograficzny, to następny dzień mamy właśnie taki. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dzisiaj kolejna konferencja o Słowie Bożym. Pochylamy się nad tekstem, nad refleksją papieża Franciszka, nad jego motu proprio Aperuit Illis. To jest list, który ustanawia trzecią niedzielę okresu zwykłego, niedzielą Bożego Słowa. I w pierwszej konferencji rozważaliśmy o tym, jak celebrować Boże Słowo, bo do celebracji Bożego Słowa zaprasza nas dzisiaj Kościół przez papieża Franciszka. A dzisiaj porozmyślamy o tym, jak mamy medytować to Słowo, jak mamy go słuchać, aby ono się stało ciałem w naszym życiu. Kiedyś ojciec Romana Brandstattera uczył swojego syna. Mówił, że żeby Roman nieustannie czytał Biblię i kochał to słowo, kochał tę księgę nawet bardziej niż swoich rodziców, nawet bardziej niż własnego ojca, bo kiedy dorośnie, to zrozumie, że wszystkie księgi, które przeczytał w życiu, są jedynie marnym odblaskiem tego jedynego słowa. Oczywiście można znać Biblię na pamięć, można czytać Biblię w oryginale, można cytować z pamięci wersety Pisma Świętego, ale niestety można nie mieć Bożego Słowa w sobie, bo tylko głęboka relacja ze Słowem wcielonym potrafi niemożliwe uczynić możliwym, wodę zamienić w wino, a wino w krew Zbawiciela. Bo Pan Jezus obiecał, jeśli słowa moje będą w was, to proście o cokolwiek chcecie, a to wam się stanie. Jest dużo teologów, filozofów, filologów, którzy badają Biblię, badają Pismo Święte i yy, znają to słowo bardzo dobrze, ale mają puste serca i życie tych ludzi jest bezowocne. Potraktują tę księgę jako przedmiot badań, ale są osoby niewykształcone, proste, yy, które nierzadko wykonują bardzo proste zawody i czynności, ale ich słowa są pełne mądrości. Można powiedzieć, że są namaszczone Duchem Świętym. Dlaczego? Ponieważ te osoby zbudowały żywą, intymną, przyjacielską relację ze Słowem, które stało się ciałem, które stało się człowiekiem. I dlatego wybitny teolog Baltazar radził teologom zwracać, zwracać się o radę do ludzi, którzy potrafią kochać, bo ci, którzy potrafią kochać, najwięcej wiedzą o Bożym Słowie. Panie, pozwól mi doświadczyć całej mocy Bożego Słowa, modlił się święty Izaak z Niniwy.
Kardynał Konrad Krajewski opowiadał, że jeszcze kiedyś, kiedy studiował w Rzymie i pracował jako kapelan w szpitalu, codziennie odwiedzał bardzo chorego kardynała Andrzeja Deskurę. I przychodził do niego co wieczór, aby czytać mu Ewangelię, ponieważ kardynał Deskura mówił: z tym, z czym usypiam, z tym się budzę. I potem z kolei już obecny kardynał Krajewski dodaje, że jeżeli zasypiamy przy horrorze, to potem taki makabryczny mamy poranek. Jeżeli usypiamy pod film pornograficzny, to następny dzień mamy właśnie taki, pełny pożądliwości i nieczystości. Ale jeżeli usypiamy ze Słowem Bożym, to nowy dzień przynosi nam nową jakość życia, ponieważ Pan Bóg wszystko czyni nowe. Na początku było Słowo i Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. W nim było życie, a życie było światłością ludzi. Jeżeli chcemy mieć w sobie pełnię życia, no to musimy sięgnąć po to Boże Słowo. To Słowo przemienia nas, ono sprawia, że zmienia się nasz sposób myślenia. Pan Jezus mówił: nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię, to znaczy metanojete. Zmieńcie swój sposób myślenia, postępowania, swój sposób widzenia i uwierzcie w to, że kocham was, kocham was w taki sposób, że przyszedłem na ten świat, umarłem za was, zmartwychwstałem, daję wam Ducha Świętego. To jest nawrócenie. I kiedy będziemy mieli relację ze Słowem, które stało się ciałem, to doświadczymy tej metanoi, doświadczymy przemiany naszego sposobu myślenia. A ona się przejawi w skrusze, przejawi się w żalu za grzechy. Zobaczymy, że tak naprawdę nie umiemy kochać. Tak naprawdę zbyt dużo w nas egoizmu, zbyt dużo mm, samolubstwa, że to nasze chrześcijaństwo wcale nie jest takie słodkie, jakbyśmy chcieli, że nasza pobożność ma w sobie bardzo dużo z próżności i pychy. Ale jednocześnie zobaczymy, że nas Bóg szalenie kocha, że Słowo Boże opowiada nam o najpiękniejszej, miłosnej historii w całym kosmosie. I ten romans, ten romans jest między mną a Bogiem. Więc ta skrucha nam pokaże miłosierne oblicze Boga. Bardzo mm, ważne jest zobaczyć swój grzech. Święty Izaak z Niniwy mówił, ten, kto zobaczył swój grzech, jest większy od aniołów. I kiedy będziemy czytać to słowo, będzie rodzić się nasza wiara, bo nasza wiara z tego, co się słyszy, ale jednocześnie będziemy widzieć to wszystko, co jest ukryte w nas. Papież Franciszek mówi, że Słowo Boże jest zarówno gorzkie, jak i słodkie. Gorzkie właśnie dlatego, że pokazuje nam prawdę o nas samych, o tym, że nie wszystko jest tak w porządku, jak, jak sobie uważaliśmy czy wyobrażaliśmy. I pokazuje nam nasz grzech, naszą słabość, często nasz lęk, depresję, rozpacz, cierpienie, to wszystko też, co w nas samych jest nieuporządkowane. Ono jest jak miecz obosieczny, mówi list do Hebrajczyków, jak miecz obosieczny, który rozdziela aż do szpiku kości nasze myśli, nasze uczucia i zamiary serca. Innymi słowy, ono jest jak skalpel i można sobie wyobrazić, że Pan Bóg jest takim wielkim chirurgiem, który dokonuje operacji na żywym sercu. Jednak poddać się tej boskiej terapii, to znaczy przyjąć boskie uzdrowienie, bo Pan Jezus powiedział, nie potrzebują lekarza zdrowi, lecz ci, którzy źle się mają. A słowo jest słodkie, dlatego że jest słowem miłości. Tak bowiem Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Nie ma większej miłości od tej, której ktoś życie oddaje swoje za przyjaciół swoich. Wy jesteście moimi przyjaciółmi, jeżeli czynicie wszystko, co wam nakazałem. Bo góry mogą ustąpić i pagórki się zachwiać, ale miłość moja nigdy nie odstąpi do, od ciebie, nie zachwieje się moje przymierze pokoju, mówi Pan Bóg. I nic nie zdoła nas odłączyć od miłości Chrystusowej. Ani utrapienie, ani ucisk, ani prześladowanie, ani śmierć, ani nagość, ani niebezpieczeństwo czy miecz. My wszystko potrafimy w tym, który nas umacnia, w Jezusie Chrystusie. To są cytaty z Biblii. One napełniają nas otuchą, dodają nam siły, ukazują nam miłosierne, gorące, miłujące serce Boga. I dlatego to słowo jest zarówno gorzkie, jak i słodkie. Zresztą tak jak cytując świętego Jana z Apokalipsy mówi papież, że święty Jan wziął książeczkę, którą podał mu anioł i spożył ją. I w jego ustach ta książeczka była słodka, ale w jego wnętrzu była gorzka. Wspomniany już kardynał Konrad Krajewski mówi, że Ewangelia, Ewangelia nie jest o Jezusie. Ewangelią jest sam Jezus. Właśnie dlatego celujemy tą świętą księgę, czytamy ją. Chociaż w rzeczywistości to nie tyle my czytamy tę księgę, co ta święta księga czyta nasze życie. I papież Franciszek niejednokrotnie radził kardynałowi Krajewskiemu, jeśli nie wiesz, co masz robić, czytaj Pismo Święte. Papież zachęca, abyśmy nie przyzwyczajali się do Bożego Słowa, ponieważ do Słowa Bożego nie można się przyzwyczaić. To jest słowo, które nieustannie nas zadziwia, słowo, które wręcz nas szokuje. Musimy cały czas pracować nad tym, abyśmy odczuwali coraz większy głód Bożego Słowa. Zresztą tak jest, gdy go czytamy, gdy go wchłaniamy w siebie, to doświadczamy wielkiego nienasycenia Bożym Słowem, ponieważ ono nas ciągle zadziwia. Ono pozwala nam poznać niepoznawalnego. Bóg jest wielką tajemnicą i dotknąć tej tajemnicy to znaczy sięgnąć po Boże Słowo, umiłować to, to Słowo całym swoim sercem, całą swoją duszą, całym swoim umysłem i ze wszystkich swoich sił.